Jesteśmy w Centrum Legionu Małych Dusz w Belgii, w Chevremont, w Kaplicy Miłości Miłosiernej. I moi drodzy, Legion Małych Dusz, o to stowarzyszenie, tą wspólnotę modliła się święta Teresa Dzieciątka Jezus. Powiedziała: Jezus, spójrz na Legion Małych Dusz, małych pokornych dusz, aby niosły miłość na ten świat, aby miłością zwyciężały nienawiść, zło. Jezu, spraw, aby powstał Legion Małych Dusz. I taki Legion Małych Dusz powstał. Centrum jest w Chevremont w Belgii. Bóg przez Małgorzatę Balchan założył to Stowarzyszenie Legion Małych Dusz w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Zapraszam, kochani, nasze rekolekcje, które dzisiaj zaczynamy. Będziemy mogli wysłuchać tego, co nam Jezus mówi o swojej miłości, o miłosierdziu, o tym, jak będzie odnawiał nasze serca przez swoją miłość. Zapraszam serdecznie. Zapraszam na rekolekcję Legionu